Sformułowania literackich, rzecz jasna. Są takie prostsze, bardziej taneczne, są filozoficzne, są takie, które wyraźnie są recytujące, są pobożne, są taneczne i są takie, w których są refreny, są takie, w których ich nie ma. Otóż ta pierwsza, którą śpiewaliśmy, ma bardzo prosty refren. Heja, hej. W oryginale to brzmi troszeczkę inaczej, ale to jest przełożone na taki okrzyk, jaki po polsku i nie tylko po polsku, bo po francusku też takie okrzyki oczywiście występują. Hej, hej. Tutaj to troszeczkę inaczej brzmi, ale w polszczyźnie brzmi tak. Poproszę Państwa w takim razie o współudział w piosence, która nie jest niezbożna. Co więcej, proszę zauważyć, że zawiera, jak na króla Nawarry, całkiem ciekawe sformułowanie, bo to oczywiście można zawsze odbierać jako takie poetyckie, ale jeśli on mówi, że woli swoją kochaną niż koronę francuską, to wcale nie jest takie nieprawdopodobne w przypadku Tybalda, prawda? Śpiewa w rzeczywistości, w której jest. I jeszcze, że Mahomet to nie jest, Mahomet niech sobie zdycha, to było trudne do oddania. Tam jest to takie przekleństwo z Mahometem w środku. To coś w tym guście było, no, mogę potem to wyjaśnić bliżej, ale nasz refren jest taki. O, to może tak. Czyli heja, heja, hej, heja, heja, hej. O właśnie, świetnie. To Państwo potowarzyszycie temu refrenowi. Układam sobie piosenkę, bo ona serdeczną moją udrękę pokona. Łatwiej by wydzierżyć mękę zdobywcy Runa Jazona. Heja, heja, hej, heja, heja, hej. Rozum sam ze mną w niezgodzie powiada, że co ja wyrabiam, to dziecinado, bo w takim uwiedzion grodzie, gdzie wykup na nic się nada. Heja, heja, hej, heja, heja, hej. Ona jest pełna mądrości i chwały, w niezmiennej dla niej ufności trwam stały. Za wszystkie dary miłości starczy rzut jej oka mały. Heja, heja, hej, Heja, heja, hej. Wolę ja sobie koło niej stać z cicha, niż we francuskiej koronie do licha. Amor niech ze wstydu spłonie, Mahomet niech sobie zdycha. Heja, heja, hej. Heja, heja, hej. Mym towarzyszem niezmienne wspomnienie, trwa we mnie jej drogocenne spojrzenie. Miłości nie ścierp, że mnie udręcza to udręczenie. Heja, heja, hej. Heja, heja, hej. O pani ma niezwłóczenie, okaż mi wyrozumienie. Heja, heja, hej. Heja, heja, hej.